Hej, z tej strony Nexen, a to jest zapowiedź Survivalu, tak więc w ogóle nowej serii, no, w której będę grał na trybie Survival, na singlu. I tak, chciałbym w ogóle wam pokazać, gdzie się, że tak powiem, zrespawniłem jak na początek. To było niedaleko wioski NPC, ale włączyłem sobie minimapę i zauważyłem wioskę NPC. I tak, tam jest ten las jakiś, tam na pewno coś sobie zbudujemy. Tutaj świnie, tam widzę już jakiś cave. Tutaj nie wiem, na pewno nam się przyda też zboże. No i tutaj marchewki, tam pewnie są ziemniaki. No. W każdym razie to jest jak na razie zapowiedź. W tej zapowiedzi nic nie będziemy robić, tylko was tutaj oprowadzę. I ja zamieszkam w którymś jak na razie z tych domków NPC. I tak, w ogóle na jakich modach gram. Więc tak, gram na minimapce i jeszcze na Optifine. Na Optifine po prostu, żeby zregulować te FPS-y. No a minimap dodatkowo, żeby zaznaczać punkty na mapie. No tak więc to już będzie chyba koniec zapowiedzi, tak więc żegnam. Pa, pa.